Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani cierpiała na rwę kulszową.
Polish Radio, Chicago.
Z powodu silnych bóli nogi od roku nie pracowała. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Bardzo bolała mnie noga, miałam rwę kulszową. Chodziłam wcześniej na akupunkturę, brałam też zastrzyki, już nie pamiętam nazwy. No w ogóle nic nie pomagało, noga bardzo bolała mnie cały rok, noga nawet wyschła, była szczuplejsza od tej drugiej dużo z bólu. I po pierwszej wizycie ja w ogóle zapomniałam, że noga mnie boli. Wyszłam najnormalniej, zrobiło mi się gorąco w tą nogę. Myślałam, że mi nawet nie wytrzyma stopa, tak, bo ona była noga wcześniej całkiem zimna. Potem mi straszne, bardzo duże gorąco mi buchnęło do tej stopy i także aż mnie piekła ta noga, że po prostu no rok mnie ta noga bolała, po roku bólu. Przestało mi za jednym razem. Dzięki właśnie pomocy pana Ireneusza. I po pierwszym razie noga moja odżyła, tak jakby zrobiło się jej gorąco, noga mi z powrotem jak gdyby zaczęła puchnąć i zrobiła się całkowicie normalna, taka sama jak ta noga zdrowa. I do dnia dzisiejszego choroba się nie powtórzyła. No z tą nogą to faktycznie, wie pan, tak było. No. A tu za pierwszym razem, za pierwszym razem wyszła mi. Zapomniałam o tym, że mnie noga boli. No ja przyszłam do domu, córka jeszcze mówi, że mama, ty nie kulejesz z tego. Ja tak nie wiedziałam, mnie się spać strasznie chciało, położyłam się, a mnie potem obudziło to gorąco w te nogi, w tę stopę. Takie gorąco było, że przeszło.
Po roku cierpienia wreszcie nadeszła upragniona ulga. Spotkanie z uzdrowicielem przyniosło natychmiastowe uzdrowienie. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę pod numerem telefonu siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.